Z życia niższych sfer.
Poniedziałek, 8 rano. Zadzwonił na mnie starszy pan. Poszłam. Okazało się, że dzwonił zębami o szklankę. Taki dowcip, pomyślałam. Kiedy zaglądnęłam do niego 3 godziny później, dalej dzwonił. Zauważyłam, że zamiast po szklankę wody z miodem, którą zawsze pijał rano na polepszenie perystaltyki jelit, sięgnął po szklankę z octem do czyszczenia politury. Starsza pani leżała obok niego, sztywna. Znowu zabalowała z koleżankami z pensji w restauracji Carski Konik. Jak podała kronika towarzyska Kuriera Porannego, o 5 rano odtańczyła ostatnie tango z Wisią Porejszakówną, poetką modernistyczną.